Ogóle sporty walki wygryzły te freaki, co jak dla mnie jest no, naprawdę upadkiem moralności. <laughs> Takie walki są tam walkami wieczoru, a na przykład sportowe walki są tam dużo wcześniej, więc no niestety takie coś się sprzedaje u nas, ale no fajnie by było odratować ten sport, robiąc walki, zdobywając jakieś mistrzostwa, tak.
Kanał To Jest Boks jest sponsorowany przez grupę Kocham Góry. Hotele, w których wypoczniesz aktywnie.
To jest boks, jesteśmy w Powiatowej Akademii Boksu w Będzinie. Fajny gym, który zawsze przyjemnie jest odwiedzić. A razem z nami Kamil Kundzia. Cześć.
Cześć wszystkim.
Czy cieszysz się, że po raz kolejny jesteś w walce wieczoru? I to w walce wieczoru, której stawką będzie pas WBA Baltic.
No tak, bardzo się cieszę, no czekałem na taką szansę bardzo długo, no i w końcu się doczekałem i wykorzystam ją.
Twoim rywalem będzie Polak, który już boksował też na galach Tymexu, z niezłym rekordem, który z tego co wiem przygotowuje się całkiem mocno, bo chociażby teraz jest na sparingach u Macieja Sulęckiego. Jak się nastawiasz na ten pojedynek? Czy to będzie ciężki pojedynek?
Zależy, jak Hubert będzie przygotowany. Ja na pewno będę przygotowany dobrze. Myślę, że mogę z nim wygrać, a zobaczymy, czy łatwo, czy ciężko.
Kwapisz, zdaje się, zremisował z Nowickim. To nie był łatwy pojedynek dla pięściarza Tymexu. Czy widziałeś ten pojedynek i czy wyciągnąłeś jakieś wnioski?
No tak, widziałem ten pojedynek. No Tomek też czasami stylowo potrafi, tak jak ja, boksować na czutce, no więc właśnie też nie będę na pewno leżał stylowo dla Kwapisza. I myślę, że właśnie tym wygram ten pojedynek, że będę od niego szybszy i sprytniejszy.
WBA Baltic, no to już jest, brzmi poważnie, że to jest jednak duża federacja, że to jest walka o coś, nie tylko kolejna jakaś walka, która będzie wpisana w BoxRecu. Czy takie rzeczy motywują zawodników, czy takie rzeczy czujesz, że posuwają cię w karierze?
Od razu jak usłyszałem, że na szali jest pas, to naprawdę zacząłem trenować ze zdwojoną siłą, mimo tego, że i tak trenuję bardzo ciężko. Ale no tak, pas jest dużą motywacją.
Zmieniłeś przygotowanie. Wcześniej, pamiętam, byłem nieraz u ciebie na sali w Częstochowie razem z Robertem Parzęczewskim, a dzisiaj tutaj w Będzinie. Nowy trener, nowe pewnie trochę podejście. Czy czujesz, że to jest zmiana boksu o 180 stopni, czy to są tylko jakieś małe, małe zmiany?
Nie no, zrobiliśmy takie solidne zmiany. Ogólnie po południu trenuję właśnie w Częstochowie, tam na sali startu, a rano przyjeżdżam sobie tutaj do Będzina. Trenuję 2 razy dziennie, także no. Nie no, jeżdżąc tutaj, trenując z trenerem Gabą, czuję duży progres, że zrobiłem i myślę, że będzie zauważalny w trakcie pojedynku.
Na twoje pojedynki, podobnie jak Roberta Parzęczewskiego, zawsze przyjeżdża duża publiczność. Czy w Poroninie też się można tego spodziewać? Chyba kawałek jest tutaj w góry.
Tak, ale <laughs> no, najwięcej kibiców ze wszystkich walk, jakie miałem, teraz przyjedzie no, ponad 100 kibiców.
No można powiedzieć, że <laughs> wyprzedałem galę.
Ty też jesteś związany z tym środowiskiem Rakowa Częstochowa. Chyba gdzieś tutaj jest taka fajna społeczność, która w ogóle też nie tylko właśnie tą piłką, ale i sportami walki się interesuje, jeżeli chodzi o Raków Częstochowa, bo chociażby Wawrzyniec Bartnik, mistrz Fenu.
No tak, jest Wawrzyniec Bartnik, jest Krystian Szczęsny, jest Bartek Kurek, który też w KSW walczy. No mamy fajną ekipę sportową na Rakowie, także no, Wawrzyniec ma pas Federacji FEN, ja będę miał pas Federacji WBA.
No, fajnie by było. Czy są jakieś takie zagrożenia w tej walce, które widzisz? Coś, co twój rywal posiada, co będziesz musiał zneutralizować?
Wiesz, wszystko wyjdzie tak naprawdę w ringu. No, znam jego styl boksowania, wiem, jak boksuje, jestem na to przygotowany, a o tym, co ja będę robił, to nie będę mówił, więc wszystko zobaczycie w ringu.
Jak się zapatrujesz na ten dzisiejszy boks w Polsce? Czy uważasz, że jest obecnie na kolanach, czy nie jest aż tak źle?
No uważam, że trochę w ogóle sporty walki wygryzły te freaki, co jak dla mnie jest no, naprawdę upadkiem moralności. No i wielu sportowców też tam idzie za pieniędzmi. No szkoda właśnie, że ludzie to kupują, ale no wiem, czemu ludzie to kupują, no bo no, <laughs> jednak lepiej nie fajnie się patrzy na czyjś sukces, tylko lepiej się patrzy na kogoś takiego, nie wiem, że alkusy, tak, kogoś swojego pokroju, że tam walczą ze sobą. Takie walki są tam walkami wieczoru, a na przykład sportowe walki są tam dużo wcześniej, więc no niestety takie coś się sprzedaje u nas, ale no fajnie by było odratować ten sport, robiąc walki, zdobywając jakieś mistrzostwa, tak, robiąc się znaną postacią i też inni, żeby też właśnie szli do przodu nasi pięściarze polscy. No fajnie jakby to w końcu się odbudowało. No na świecie to się powoli odbudowuje, a w Polsce no na razie, że tak powiem, no te sporty walki prawdziwe sportowe przeszły na bok, a no głównie są te freaki, nie?
Czy można powiedzieć, że u ciebie jest odwrotna droga, że ty bardziej z, no może nie powiem, że z patologii, ale z sytuacji, gdzie mogłeś skończyć jako rozrabiaka, poszedłeś właśnie w sport i to cię wyciąga w drugą stronę?
No dokładnie tak, no <laughs> mogłoby być różnie, no.
No właśnie, to było zawsze fajne w sporcie, że w tych sportach walki mi się zawsze podobało, że są chłopacy, którzy są charakterni, którzy na ulicy pewnie mogliby robić rozróby, patologie, zachowywać się tak jak tutaj ludzie na konferencjach, a oni nauczeni gdzieś tego sportowego ducha trzymali zawsze nerwy na wodzy. Może nie zawsze, bo to też w boksie się zdarzało, że były jakieś sytuacje wyjątkowe, ale to zawsze było napiętnowane. To szło zupełnie ta inicjatywa boksu w drugą stronę, żeby wyciągać tych ludzi.
No tak. No ja musiałem przez boks się też nauczyć, że lepiej czasami wziąć dech i odejść, jak ktoś tam prowokuje, tak, no bo nie, czasami obrazą jest, jeżeli chcesz komuś udowadniać, że jesteś od niego lepszy, tak, wystarczy czasami po prostu odpuścić i
Kto jest dla ciebie dzisiaj motywacją w boksie światowym? Czy masz kogoś takiego?
Na pewno bardzo mi się podobała ostatnia walka Conora Benna. Tak mi się też podoba jego boks. Crawford, Canelo, no takimi pięściarzami się wzoruję. No, kiedyś też był, jeszcze jak boksował, moim ulubionym pięściarzem Gennadij Gołowkin oraz Floyd Mayweather, tak? Też Wasyl Łomaczenko. Ja bardzo lubię oglądać takich najlepszych pięściarzy od każdego, starać się coś wyłapywać takiego małego, takie mistrzowskie cechy, że tak powiem.
Dużo pięściarzy, z którymi rozmawiam, jest fanami hip-hopu, jest fanami, nawet tutaj też jest sporo fanów disco polo. Ty jesteś fanem dużo ostrzejszej muzyki, z czym po części, znaczy, a może po całości się utożsamiam. Grałeś też na gitarze, to też niespotykane chyba w boksie.
Grałem. No grałem spory czas. No, kontuzja mnie trochę wyeliminowała z tego grania na gitarze, ale no, jestem cały czas fanem ciężkiej muzyki. Znaczy, ogólnie no, hip-hopu też słucham, ale raczej przeważają te ciężkie rytmy na moich głośnikach.
No też się zdarzało ci wychodzić chyba do Metalliki, no nie?
No dokładnie tak. Tylko nie do każdej piosenki Metalliki, jakbym chciał, mógłbym wyjść, bo to wyjście nasze jest bardzo krótkie, Metallica ma bardzo długie wstępy w piosenkach, nie?
Tak. Widziałem, jak właśnie Mariusz Grabowski bardzo zwraca na to uwagę, że to ma być dynamiczne i faktycznie to się sprawdza, bo pewnie czasem sobie ktoś może słuchać muzyczki, że to fajnie go wprowadza na treningu w klimat, ale na tych wyjściach to jednak robią robotę te utwory dynamiczne, które od razu rozgrzewają też publiczność.
No dokładnie, no teraz też mam plan na fajny utwór na wejście, ale jeszcze nie będę zdradzał, usłyszycie w TVP Sport 13 grudnia.
No dobra, to jeszcze na koniec, jakbyś właśnie poza tym, że będzie fajny utwór na wyjście, zaprosił do tego Poronina, bo na pewno warto przyjechać chociażby dla samych widoków tam w okolicy, ale też chyba będzie fajny boks.
No będzie fajny widok w ringu i myślę, że na pewno będzie walka emocjonująca i myślę, że będzie zwycięska dla mnie.
Podobało się wideo? Zasubskrybuj kanał. To jest Boks. Sponsoruje grupa Kocham Góry. Połączenie pasji do natury ze strategią inwestycyjną.